Cześć, witaj, z tej strony Mirosław Skwarek z bloga perswazja sprzedaży kropka p l i w tym nagraniu chcę Ci pokazać, dać Ci takich sześć prostych zmian w sklepie internetowym, które mogą w miarę szybko dać Ci większą sprzedaż, więcej klientów. Akurat będzie to case study konkretnej firmy, konkretnego sklepu internetowego z odżywkami dla trenerów personalnych, osób, które na przykład mogą polecać takie odżywki, albo znaczy mogą same korzystać, albo polecać to osobom, które są akurat u nich na treningu. Więc klient poprosił mnie, żebym z-, przeanalizował jego sklep i tam wyłapałem parę błędów i myślę, że te błędy, jeżeli ich, ich unikniesz, czyli jeżeli obejrzysz to nagranie, też dadzą Ci większą sprzedaż. Czyli pierwsza rzecz, która się rzuciła, to było, akurat u niego był tagline. Tagline to jest taki, takie hasło, które przeważnie jest obok nazwy Twojej firmy, na przykład Biedronka codziennie niskie ceny i ten tagline powoduje, że jeżeli powtórzymy go tysiące, setki tysięcy razy, miliony razy, to zostaje nam na długo w pamięci, czyli jest proste skojarzenie, tak jak ostatnio hotel Trivago, tak? Czyli chodzi nam o takie zakotwiczenie konkretne, jakiejś konkretnej korzyści, którą ma klient. Więc ten akurat właściciel tej, tego sklepu internetowego miał coś, jakieś hasło na zasadzie studio trenera personalnego i akurat to, znaczy był tagline, ale problem w tym, że tam nie było żadnej korzyści, więc dobry tagline, czyli takie hasło właśnie pod logo, powinno dawać jakieś konkretne korzyści Twoim klientom. Podam Ci pr-, kilka przykładów. Kiedyś pizzeria Dominium zrobiła coś takiego, że mieli taki tagline: dowieziemy Ci pizzę w trzydzieści minut albo jesz ją za darmo. Więc każda osoba, która zamawiała, co by się nie wydarzyło, zawsze wychodziło to wszystko ok, bo jeżeli nie dowieźli, no to miałeś pizzę za darmo. Jeżeli przywieźli na czas, no to każda osoba, która zamawia pizzę, chce mieć ją szybko, tak? Kolejny przykład to jest M M M-sy, czyli rozpuszczają się w ustach, a nie w rękach, czyli znów masz kolejną korzyść. Carlsberg prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie, czyli dlaczego to jest dobre hasło? Dlatego jest to dobre hasło reklamowe, że większość firm pokazuje siebie w stu procentach w superlatywach, a tutaj jest element wątpliwości, czyli pokazuje to pewną szczerość. Czyli jeżeli do swojej oferty dodasz jakiś element, który pokazuje, że może nie jesteś w stu procentach idealny. Kiedyś była firma, która mówiła, jesteśmy drudzy na rynku. Była to jakaś firma, która się zajmowała wypożyczaniem samochodów i mówili, jesteśmy drudzy na rynku, dlatego bardziej się staramy. Więc czasami jakaś mała wada twojej firmy powoduje, że jesteś bardziej wiarygodny. Kolejną rzeczą, którą tutaj można by było poprawić, więc to jest ten tagline. Druga rzecz drastyczna to są duplikaty treści. To niestety bardzo często występuje w sklepie internetowym. Nie możesz zrobić czegoś takiego, że bierzesz opisy z jakiegoś od producenta, kopiuj, wklej, wrzucasz je na swoją stronę i zastanawiasz się, dlaczego Google nie daje ci ruchu. Dlatego Google ci nie daje ruchu, bo takich stron jest już dziesięć i dla Google'a jesteś po prostu, twoje informacje są śmieciowe.
I co w tym wypadku trzeba zrobić? Trzeba zrobić bardzo prostą rzecz. Albo ty, albo twoi pracownicy, albo zlecasz to na oferia kropka p l, przepisują, znaczy tak jakby robią swoją nową wersję tego opisu, tych opisów. Mogą tak jakby napisać je od nowa po swojemu, mogą coś tam w nich pozmieniać. Drugą rzeczą, którą warto zrobić, to jest to, żeby zamienić cechy produktu na korzyści, czyli na przykład nie tam dziesięć gigabajtów, tylko dziesięć gigabajtów oznacza to, że jadąc na wakacje możesz ze sobą zabrać trzydzieści pięć, powiedzmy, fil-, filmów w ge-, genialnej jakości. Więc to jest zamiana cech na korzyści. Druga rzecz to jest dodaj więcej zdjęć. Jeżeli producent, producent dał ci jedno zdjęcie, więc dziesięć innych sklepów internetowych też będzie miało jedno zdjęcie, więc ty zrób coś innego. Dodaj swoje własne zdjęcia do tego, które otrzymasz. Prosta rzecz, nawet możesz tylko i wyłącznie zmienić tło i już będzie, będzie ta osoba miała, z te-, znaczy będziesz miał z tego korzyść, bo przykładowo jeżeli się zareklamujesz w Google, to te zdjęcia, które się pojawią, na przykład ty się wyróżnisz, będziesz miał pięć takich samych produktów, które gdzieś tam na górze w Google się pojawią, a twój na przykład będzie produkt na czarnym tle i już się wyróżniasz. I kolejna genialna metoda to jest dodanie wideo, czyli nagraj, jeżeli sprzedajesz buty, to nie tylko dodawaj zdjęcia tych butów, ale też kup sobie lustrzankę, nagraj powiedzmy kilkusekundowy film, gdzie ten but pokazujesz z różnych perspektyw. To spowoduje, że osoby będą dłużej przebywały na twoim sklepie internetowym. To ci podnosi, jeżeli masz, na przykład ustawiasz sobie kwestię pozycjonowania czy AdWords, też ten współczynnik odrzuceń jest o wiele niższy, czyli ludzie dłużej przebywają na twojej stronie, no i bardziej się angażują. Kolejny problem, który ta firma miała, to jest to, że nie budował, ta osoba nie budowała listy. Miał gdzieś tam zapisz się na newsletter, ale hasło zapisz się na newsletter nie jest wcale budowaniem listy. Po pierwsze, bo jest to bardzo nieskuteczne, no bo ludzie nie widzą korzyści w tym, żeby podać adres e-mail, na przykład, żeby zapisać się na newsletter. Musisz wiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ludzie podają adres e-mail za darmo, ale nie jest to tak jakby, znaczy, czyli dajesz coś za darmo, na przykład e-booka i ta osoba podaje ci adres e-mail i myślisz sobie, pobrała e-booka za darmo. Jesteś w błędzie. Każda osoba, która daje swój e-mail, podaje e-mail, jakieś swoje dane prywatne, podaje e-mail jakiejś osobie, pozbywa się pewnego elementu prywatności, czyli polega to na tym, że jest to jakiś koszt, dlatego musisz dać coś więcej, więc musisz w jakiś sposób tak legalnie przekupić tą osobę, żeby na przykład ten adres e-mail ci podała. Więc tutaj wystarczyłoby na przykład umieścić jakiś darmowy e-book, jeżeli twoim klientem jest, co może być takim e-bookiem, czy powiedzmy darmową treścią. Musisz zadać sobie pytanie, jakich informacji, jakie problemy ma twój klient docelowy, więc jeżeli to byli trenerzy personalni, To są przedsiębiorcy, więc prawdopodobnie ich problemem jest to, że mają za mało klientów, więc dając im e-booka, jak zdobywać albo marketing w branży fitness, to już te osoby zainteresujesz i zdobywasz adres e-mail i ta osoba prawdopodobnie nigdy by nie wróciła na twój sklep, bo z dziewięćdziesiąt procent osób nie wróci nigdy na sklep, bo nie zapamięta nazwy, ani sobie nigdzie tego nie zapisze. Ale jeżeli ty pobierzesz adres e-mail, możesz się do nich zgłaszać, możesz się z nimi komunikować później e, przez lata. Więc daj coś za darmo i pamiętaj, żeby w różnych miejscach budować listę. Może być to pop-up, może być to jakiś, jakiś formularz po prawej stronie, może być to element pod e, ofertą, czy powiedzmy opisem jakiegoś produktu. E, Kolejny błąd, taki czwarty, który ta osoba popełniała, to jest brak nagłówków. Więc zaczynał, większość opisów zaczynało się od nazwy produktu, tam powiedzmy jakiś Stevia X Y siedemdziesiąt pięć, czyli rzeczy znane tej osobie jako, jako sprzedawcy, ale nieznane osobom, które chcą kupić. Więc zrób sobie taką, taki prosty test, zamiast nazwy produktu, zacznij na przykład nagłówkiem od dlaczego, czyli dlaczego ten powiedzmy produkt daje taki i takie efekty, dlaczego odżywka X Y Z powoduje, że mięśnie rosną trzy razy szybciej. Na przykład może zacząć od jak, czyli jak schudnąć chodząc na siłownię o dwa razy szybciej. Możesz na przykład poznaj sekret osób, które chodzą na siłownię i chudną na przykład najszybciej. Oczywiście ja to wymyślam na poczekaniu, ale pokazuję Ci pewną ideę. Nie nazwa produktu, tylko dlaczego to działa, jak to działa, poznaj sekret, poznaj powiedzmy tajemniczy, tajemny trik powiedzmy najlepszych kulturystów. Piąty punkt to jest to, że na przykład tam było coś takiego, że tylko wszedłem na chwilę kofeina bezwodna i na przykład ja nie wiedziałem, co to jest kofeina bezwodna. Możesz się ze mnie śmiać, być może jest to twoja branża i wiesz, o co chodzi, ale ja nie wiedziałem, o co chodzi, więc wszedłem w Google, doczytałem, zajęło mi to pięć sześć minut, ale nie łudź się, że twoi klienci wiedzą wszystko, to jest po pierwsze, a po drugie, że będą szukali tych informacji w Google. Po to masz ofertę, po to masz opis, po to możesz wciągnąć tego klienta, żeby wytłumaczyć mu na twojej stronie. Niech on będzie na niej jak najdłużej, bo jak się zaangażuje, jest większe prawdopodobieństwo, że kupi. Więc na przykład ja znalazłem, że kofeina bezwodna to jest kofeina w proszku i myślę, że ta osoba tego typu haseł miała dwieście trzysta niezrozumiałych dla większości osób, czyli musisz wiedzieć, że część osób od ciebie nie kupuje, bo nie rozumie twojego produktu, dlatego masz szansę, żeby ich wyedukować. To już są bardziej zaawansowane techniki i tutaj na dole możesz się zapisać na moją listę, gdzie często organizuję webinary i tam tłumaczę, jak to bardziej w zaawansowany sposób możesz wykorzystać. No i szósty błąd, czyli to jest to, że ta osoba nie neutralizuje obiekcji. Słuchaj, jeżeli ja tobie powiem, że otrzymasz kofeinę bezwodną, kofeinę w proszku, to od razu pojawia się pytanie, Okej, no to tak kofeina w proszku, no to jest jakaś chemia, czyli to jest niezdrowe. Czyli to jest obiekcja, więc nawet jak wytłumaczysz swój biznes, swój produkt, swoją usługę klientom, w ich głowach pojawiają się setki różnych obiekcji, dlatego też oferta jest miejscem, gdzie te obiekcje możesz neutralizować. I bardzo fajnym trikiem jest umieszczanie tych pytań na dole, jako najczęściej zadawane pytania F A Q, i na dole na przykład pytanie proste, czy kofeina bezwodna nie jest przypadkiem szkodliwa, czy powiedzmy nie jest to w cudzysłowie chemia. No i tłumaczysz. Wiele osób pyta się mnie, czy to jest powiedzmy szkodliwe. Nie, w żadnym wypadku. Tu powiedzmy masz dowód, jak to działa. I zobacz, sześć prostych zmian w sklepie internetowym. Jeżeli sobie teraz je wprowadzisz, zobaczysz, że ym, większa ilość sprzeda-, większy, poprawi się sprzedaż i poprawi się większa ilość klientów, będą bardziej rozumieli na przykład twoją, twoją firmę i twój sklep internetowy. Jeżeli chcesz więcej tych nagrań, tutaj możesz zasubskrybować ten kanał. Na dole też jest miejsce, gdzie otrzymasz bonusy, prezenty, czyli wejdziesz powiedzmy do mojej zamkniętej grupy czytelników i dam Ci kilka moich książek do przeczytania, żebyś mógł jeszcze szybciej wprowadzać zmianę. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Pozdrawiam, Mirosław Skwarek, perswazja w sprzedaży kropka p l.